Już druga niedziela Wielkiego Postu, a więc czas pędzi nieubłaganie i powinniśmy dobrze się zastanowić i zrobić sobie krótki rachunek sumienia, jak to z tym naszym postem w tym roku jest. Czy dobrze go przeżywamy, czy jest miejsce na modlitwę, czy buduję tą relację z Bogiem, czy jest miejsce na post, czy umartwiam się w jakiś sposób konkretny i czy jest miejsce na jałmużnę, czy jakoś służę drugiemu człowiekowi sobą, swoją, swoją, swoim czasem, swoją postawą, swoimi pieniędzmi. A dzisiejsza liturgia niezwykle bogata. Ewangelia mówiąca o przemienieniu. Zawsze w drugą niedzielę Wielkiego Postu Kościół daje nam opowiadanie o przemienieniu Jezusa na górze Tabor. Chodzi o to, by zobaczyć, poczuć się jak uczniowie. Uczniowie doświadczają przemienienia Pańskiego w momencie, kiedy Jezus kończy swoją działalność w Galilei i wyrusza do Jerozolimy. Czyli jest to takie radosne, chwalebne wydarzenie z życia Jezusa, które mają nam dobrze uświadomić, po co jest Wielki Post. Nie tylko po to, by umartwiać się, pokutować, bo to nie jest cel. Celem nie jest pokuta. Celem nie jest umartwienie, to, że ja będę płakał patrząc na rany Chrystusa. To nie jest cel Wielkiego Postu. Celem ma być doprowadzenie do spotkania z, z Bogiem, do zjednoczenia, do mojego powrotu do Boga. To jest cel Wielkiego Postu, spotkanie z Bogiem. I Jezus pozwala uczniom, bierze ze sobą przyjaciół, Piotra, Jakuba, Jana, i prowadzi ich na górę osobno, ze sobą zabiera ich i tam się przemienia. I to wydarzenie ma pokazać uczniom, kim naprawdę jest Jezus. Do tej pory widzieli w nim cudotwórcę, celebrytę, kogoś, kogoś znanego, mocnego, mistrza, przewodnika, proroka.
A teraz zobaczyli, że On jest Bogiem. Pamiętamy góra Moria, góra Tabor, Golgota, góra Synaj, Eliasz na górze Karmel. Góra jest tym szczególnym miejscem, gdzie Bóg spotyka się z człowiekiem, gdzie, gdzie Bóg jest, gdzie mieszka Bóg. Na Olimpie mieszkają greccy bogowie. Świątynie to strzeliste wieże, to nawet te kopce, zikkuraty, to wszystko jest piramidy gdzieś prowadzące do góry. Góra jest więc miejscem, gdzie mieszka Bóg. Dalej obłok, światłość, to wszystko są cechy objawienia Boga. To jest, te wszystkie znaki pokazują bardzo jasno uczniom, że oto objawia się im Bóg. Objawia się im Mojżesz, Eliasz, Eliasz, który jest ideałem, figurą wszystkich proroków, wszystkich, którzy zapowiadali Jezusa. Mojżesz jest ideałem prawa, wzorem prawa, wzorem króla, wzorem, wzorem przewodnika, pasterza dla Izraela. I oni spotykają się z Jezusem. Ktoś powiedział, zapytał kiedyś mnie, skąd Piotr wiedział, że to jest Mojżesz i Eliasz? Zastanówcie się nad tym pytaniem, to ciekawe pytanie. To serce, któremu to mówi. Przecież nie było zdjęć, nie było, nie było opisów, jak wyglądali. A Piotr wiedział. Otóż to całe wydarzenie ma pokazać, Jezus jest Bogiem. I zaraz potem będą schodzić z tej góry Tabor i będą wchodzić w to, co jest taką codziennością, wędrówką w kierunku Jerozolimy. Tak naprawdę zaraz potem będzie cała męka i krzyż, droga krzyżowa, zapowiedzi Jezusa, bo w tych miejscach Ewangelii pojawią się zapowiedzi wprost, gdzie Jezus mówi: będę cierpiał, będę ukrzyżowany, zostanę zabity i trzeciego dnia zmartwychwstanę. A więc to po to, by oni nie przerazili się tragedią krzyża, cierpieniem krzyża. I warto tak patrzeć na tę dzisiejszą Ewangelię. Umocnienie dla nas, pokazanie nam prawdziwego celu Wielkiego Postu. Jezus uczniów na to przygotowuje, by się nie załamali, by się nie pogrążyli w umartwianiu, rozpaczy i pokucie Wielkiego Piątku. By pamiętali o radości zmartwychwstania, o potędze i mocy samego Boga. I warto, żebyśmy tego nie zgubili, żebyśmy nie przeżywali Wielkiego Postu właśnie w taki sposób, od którego Jezus chciał swoich uczniów uchronić. A więc od skupiania się na męce, na krzyżu zakrwawionym, na umartwionym ciele. To jest bardzo ważne, ale to nas musi prowadzić do chwały zmartwychwstania.
Bardzo są ważne i piękne te drogi krzyżowe, w których pojawia się stacja piętnasta. Zmartwychwstanie. Dopiero z tą piętnastą te wszystkie wcześniejsze mają sens. Dopiero w tajemnicy, w światła zmartwychwstania rozumiemy mękę i krzyż. Więc to Ewangelia, która ma nam przybliżyć, przypomnieć, pokazać, Jezus jest prawdziwie Bogiem. Bo człowiek nie jest w stanie ciebie uzdrowić, człowiek nie jest w stanie ciebie pocieszyć, człowiek nie jest w stanie zapełnić pustkę, która jest w tobie, potrzebę za, za, tą zaspokojenia tej samotności. Człowiek tego nie zrobi. I Jezus nie jest tylko człowiekiem, On jest Bogiem. I On ma naprawdę moc. To pokazuje ta dzisiejsza Ewangelia. O tym wielkim dziele Boga, tym ogromnym posłuszeństwie Jezusa przypomni nam święty Paweł, który mówi wprost. Bóg nawet własnego Syna nie oszczędził, ale wydał Go za nas wszystkich. To jest nagroda, to jest też dla nas nagroda, ale to jest cena. Nie oszczędził własnego Syna. I to czytanie nas przenosi także do rzeczywistości pierwszego czytania. I tą drugą część nagrania chciałbym o tym pierwszym czytaniu trochę opowiedzieć. Oto dwudziesty drugi rozdział Księgi Rodzaju, historia Abrahama, który nie może mieć dzieci, ale Bóg obiecuje mu, daje mu tą piękną obietnicę, kiedy on stary ma urodzić, ma urodzić mu się syn, spełnienie obietnicy. Oni w podeszłym wieku, Abraham i Sara. Bóg przychodzi i daje mu obietnicę, że będzie miał syna. Abraham wcześniej, gdy rozpoczyna swoją drogę, już też jako stary człowiek, słyszy od Boga zapowiedź, że twoje potomstwo będzie liczne jak gwiazdy na niebie, jak piasek na ziemi, a Abraham jest stary i nie ma dzieci. Więc jakby od samego początku on żyje wiarą, jest człowiekiem wiary, bo nie zobaczył tego na razie. I Bóg mówi do niego, będziesz miał syna. I Abraham rzeczywiście ma syna. Cieszy się, raduje, bo jego syn dorasta, żyje, ma się dobrze. I ta dzisiejsza historia Księgi Rodzaju, którą czytamy, ten dwudziesty drugi rozdział, jest takim sprawdzianem. Już pierwsze zdanie nam to powie. Bóg wystawił Abrahama na próbę. I słuchając tej opowieści, musimy mieć tego świadomość, że to jest jedynie próba, której Bóg chce sprawdzić, kto jest na pierwszym miejscu w życiu Abrahama. Na początku jego wędrówki był na pierwszym miejscu Bóg, ale była konkretna obietnica, będziesz miał syna, będziesz miał potomka. Oto ma teraz potomka i kto jest dalej na pierwszym miejscu?
Dalej Bóg, czy może ten syn? Miłość własna, troska o własną rodzinę. I Bóg wystawia na próbę Abrahama. Nie jest okrutny. Trzeba to jasno wiedzieć. Bóg nie chce zabić jego syna. Jeżeli tego nie zrozumiemy, tego pierwszego zdania, to pomyślimy sobie o okrutnym Bogu, który bawi się uczuciami swojego człowieka. Rzekł do niego: weź swego syna, jedynego Izaaka, którego miłujesz, i go złóż na jednym z pagórków. I Abraham to robi. Bierze drwa, bierze je na swego syna Izaaka, bierze do ręki nóż, ogień i obaj razem poszli, razem we dwóch. Ruszają w drogę. Piękny jest ten obraz, bo oni idą w kierunku góry Moria. Góra Moria to dzisiaj miejsce, gdzie w Jerozolimie jest świątynia jerozolimska. Abraham bierze tam swojego syna i drewno do złożenia ofiary kładzie na ramiona swojego syna. Wziął drewno, włożył je na swego syna Izaaka. To szósty werset tego rozdziału. I to jest bardzo dla ojców Kościoła jasna zapowiedź krzyża Chrystusa. Bierze drewno na swoje ramiona ukochany syn, jedyny syn Ojca, i syn ma być złożony w ofierze na tym drewnie na górze. Dalej Abraham wyciąga swoją rękę, bierze nóż, wyciągnął rękę z nożem nad swoim synem, zamachnął się, by go zabić, ale wtedy anioł Pana zawołał na niego i powiedział: Abrahamie, Abrahamie, a on mówi: oto jestem, nie lękaj się, to jest tylko próba, chłopcu się nic nie stanie. Po tym poznałem, że kochasz Boga, bo nie odmówiłeś mi swojego syna. I wtedy Abraham znalazł baranka w zaroślach, tego baranka złożył na tym drewnie w ofierze zamiast swojego syna. Zobaczcie, ile podobieństw jest z historią Jezusa. Oto z miłości jedyny syn na ołtarzu krzyża zostaje złożony na drewnie, które sam przyniósł na swoich ramionach na górę, zostaje złożony. On staje się barankiem. Barankiem, symbolem zwierzęcia, które się składa w ofierze za grzechy. Nie tylko za grzechy jednej rodziny, ale za grzechy całego świata. I ciekawostka, dla mnie bardzo odkrycie piękne. Oto tekst hebrajski Pisma Świętego, to tekst także Księgi Rodzaju, tekst, który był w pewnym momencie, język ten był nieznany już mieszkańcom wyznawcom judaizmu, Żydom, Żydzi mieszkający w Aleksandrii, Żydzi żyjący w tamtych częściach świata, nie mówili w języku hebrajskim. Językiem takim codziennym był język aramejski, język też, którym mówił Jezus. I były specjalne tłumaczenia, to znaczy lektor czytał Słowo Boże po hebrajsku, a obok stał lektor, tłumacz, który czytał to samo słowo, ale w języku aramejskim. Tłumaczył, aby lepiej zrozumieć tekst, aby ci, którzy słuchają, mogli ten tekst zrozumieć. I bardzo ciekawe są te tłumaczenia, bo one zachowały się. Te tłumaczenia dzisiaj Pisma Świętego hebrajskiego na język aramejski nazywają się targumami. Targumy. Targum, czyli tekst aramejski do Biblii hebrajskiej, do Starego Testamentu. Te teksty są ciekawe, ponieważ są dużo młodsze niż tekst biblijny i pokazują pewną wiarę, myśl, sposób myślenia tłumaczy tych, którzy te słowa komentują. Dla, dlaczego? Na przykład jeśli w tekście hebrajskim mamy jakąś nazwę geograficzną, miejsce na mapie, jakieś miasto, czy nazwę rzeki, czy jeziora i ta nazwa nic nie mówi mieszkańcom ówczesnym, którzy, którym tłumaczono na aramejski, to aramejski tłumacz dodawał coś od siebie. To jest to miasto, czyli to jest to obok tego i tamtego. W ten sposób próbował e, jakoś, żeby ci, którzy go słuchają, lepiej ten tekst rozumieli. Więc Targum nie tylko wiernie tłumaczy, ale czasem też dodaje kilka objaśnień. Są też takie fragmenty, które tak bardzo budziły dwuznaczności, czy były niezrozumiałe, że tłumacz nie tylko je przetłumaczył z hebrajskiego, ale także dodał coś od siebie, żeby to lepiej zrozumieć, żeby bardziej jednoznacznie ten tekst brzmiał. I tak ma miejsce fragment właśnie dzisiaj czytany o Abrahamie. Dla słuchaczy tej Biblii hebrajskiej, tłumaczenia aramejskiego, to werset dziesiąty i jedenasty. Abraham wyciągnął swoją rękę, wziął nóż, by zabić swojego syna, ale wtedy anioł Pana zawołał na niego i tutaj nie ma nic wyjaśnienia. To jest bardzo, wszystko się dzieje szybko, bardzo szybko akcja się toczy, w jednym zdaniu to wszystko opowiedziane. Oni nie rozumieją, jak to może tak być. Bóg taki okrutny chce zabić swojego syna, każe zabić Abrahamowi swojego syna, jak to rozumieć? I mamy komentarz tłumacza aramejskiego. Tłumacz aramejski zamiast tylko przeczytać, dokładnie, wiernie przetłumaczyć, potem Abraham wyciągnął swoją rękę i wziął nóż, by zabić swojego syna, to tłumacz dołożył tu jeszcze kilka zdań. I te zdania Nie mają wspólnego nic z chrześcijaństwem, są, są żydowskie, ale są niezwykle piękne, bo pokazują wielką wiarę, że Abraham był człowiekiem wielkiej wiary i Izaak był człowiekiem wielkiej wiary. Izaak nie musiał być małym chłopcem, mógł być dorosłym mężczyzną. To też w tych zdaniach aramejskich gdzieś widać światełko, widać światło Chrystusa, Jego zapowiedź. I tym dzisiaj, tym zdaniem chcę skończyć. A więc w synagodze, w czasach, gdy język aramejski był językiem przewodnim, tłumacz hebrajski, lektor hebrajski przeczytał werset dziesiąty, króciutki. Abraham wyciągnął swą rękę i wziął nóż, aby zabić swojego syna, a tłumacz aramejski, mamy tego zapis w Targumie, nie tylko to przetłumaczył, ale dołożył jeszcze kilka zdań. Dołożył tak. Abraham wyciągnął swą rękę i wziął nóż, by zabić swojego syna Izaaka. A Izaak, odpowiadając, rzekł do swego ojca Abrahama: Ojcze, zwiąż mnie dobrze, abym cię nie kopnął i aby twoja ofiara nie była uznana za nieważną i abyśmy nie zostali wepchnięci do dołu zagłady w świecie, który przyjdzie. Oczy Abrahama były wpatrzone w oczy Izaaka, a oczy Izaaka były skierowane na aniołów na wysokościach. Abraham nie widział ich. W tej godzinie zstąpił z nieba głos mówiący: Chodźcie, zobaczcie dwie osoby, które są w moim świecie. Jedna składa ofiarę, a druga jest składana w ofierze. Ta, która składa ofiarę, nie waha się, a ta, która jest składana w ofierze, wystawia swoją szyję. Warto więc dziś zastanowić się nad tym, co dla mnie znaczy ofiara Chrystusa. Przypomina o tym święty Paweł w liście do Rzymian. Kim, czym dla mnie jest męka Chrystusa? Jak bardzo Chrystus oddaje się z miłości każdemu z nas. Abyśmy nie stracili tego sensu Wielkiego Postu. Ma nas doprowadzić do światła zmartwychwstania, do spotkania z Bogiem.